Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Ola. Jest mi bardzo miło, że powracacie na mój kanał. Jeżeli jesteście ze mną pierwszy raz, to witajcie i korzystajcie. Nowa seria filmików będzie oparta na większym skupieniu się na naszych cudownych mężczyznach. Postanowiłam, że teraz te filmiki będą bardziej też dla Was, z ukazaniem, pokazaniem tego, jak traktuje Was społeczeństwo, jakie są dla Was schematy i co warto, żebyście może Wy wiedzieli o nas, kobietach. Dzisiejszy ogólnie temat będzie związany z tym, tak naprawdę, co warto wiedzieć, co powinniście wiedzieć o nas, kobietach. Wiecie co, spotykam się wiele razy już z sytuacjami, w których określane jesteśmy jako wredne, marudne, jako czepiające się o wszystko, jako kobiety, osoby, które są cały czas oczekujące czegoś, cały czas to my robimy problemy, cały czas to z nami jest problem, że nas się nie da zrozumieć. Wow, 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 dużo tego jest, prawda? To z takim ku mężczyznom trochę teraz powiem. Moi drodzy panowie, nasz umysł jest po prostu ukierunkowany na wiele, wiele bodźców. My potrafimy skupić się na wielu, wielu rzeczach naraz. Tak też został nasz umysł skonstruowany, stworzony, tak zostałyśmy, abyśmy potrafiły i umiały robić wiele rzeczy naraz. Wy często koncentrujecie się na jednej rzeczy, co też jest bardzo dobre i warte uwagi, bo robicie jedną rzecz konkretnie i potem kolejne realizujecie. A my kobiety robimy wiele rzeczy naraz, w wielu aspektach życia, rodzinnego, zawodowego, bo tak jesteśmy stworzone i jakby przez to, że też rodzimy dzieci, to jakby gdzieś tam ten <laughs> świat wokół nas do tego się dopasowuje i tak nas troszeczkę też formuje, ukształtowywuje. I musicie <laughs> pojąć jedną ważną rzecz. Co warto o nas wiedzieć? Przede wszystkim to, że my, jeżeli czujemy się docenione i czujemy się kochane, to po prostu jesteśmy wspaniałe.
Chyba że mamy oczywiście jakieś rzeczy nieprzerobione, mamy pewne problemy ze sobą i okej, ja rozumiem, ciągłe kobiety, które tylko trują, bla, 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 i tylko narzekają, że wszystko jest źle, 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 źle. Ale to słuchajcie, to nie chodzi o Was. To chodzi o to, że tam wszystko jest źle. Tam wszystko wokół, co się dzieje, świat, wszystko jest przeciwko tym osobom, tym kobietom. I to o to w tym chodzi. A jeżeli Wy jesteście normalnymi mężczyznami pod tym względem, że dbacie o kobietę na tyle, ile możecie i potraficie, jeżeli dajecie jej uwagę, to ona się z tego cieszy, czuje się potrzebna i po prostu czuje się kochana. I dzięki temu, że jak człowiek czuje się dany, kochany, to może oddać tą miłość komuś innemu. I daje tą miłość. I zobaczcie, że Wy macie tak samo, tylko może nie zwracacie na to uwagi, że jeżeli czujecie się, że jesteście dla kogoś ważni, docenieni i że wszystko macie to, co macie w domu, czyli każdy zasób, czujecie się dowartościowani, czujecie taką wartość, czujecie się ważni, dzięki temu też pewni siebie, dzięki temu też, że czujecie się potrzebni, macie spełnienie seksualne, to nie szukacie na zewnątrz. I wtedy nie ma tych zdrad. Nie? I to samo jest z kobietami. Jeżeli kobiety, może kobiety mniej szukają na zewnątrz w takim szybkim stopniu jak wy, natomiast też tam się kumuluje, kumuluje, kumuluje. I my kobiety na początku wyrzucamy pewne rzeczy po prostu w sposób emocjonalny. Też jesteśmy bardziej emocjonalne. I słuchajcie, jeżeli wy pewne rzeczy nie zrozumiecie, że kobieta jest taka, mężczyzna jest taki, jesteśmy troszkę się pod wieloma rzeczami, jesteśmy podobni, ale się też różnimy podobni, bo jesteśmy ludźmi, a różnimy się po prostu, bo taka płeć, taka płeć, my bardziej empatia, wy trochę mniej, to nadal nie będziecie mogli pogodzić się z tym, że kobieta na przykład sobie marudzi. Ja cały czas tego też nie rozumiem, dlaczego tak się to wzięło i gdzieś tam, to zaraz mnie też trochę bawi, powiem Wam, że wzięło się, że ja nie wiem, kobieta musi być... Jaka jest kobieta idealna dla faceta? Taka, która się nie czepia, taka, która nie powie swoich zasad, że tak ujmę, taka, która będzie cicho siedziała, taka, która będzie na wszystko się zgadzała, taka, która będzie zawsze tak, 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 uśmiechnięta, biegała, ha, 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 ale życie jest cudowne, ale ty jesteś wspaniały, ha, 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 a dobra, przywaliłeś mi w twarz, ale to nic, ale jesteś wspaniały, ja ci i tak ci to wybaczam, i tak ci to wybaczam. I nic nie mówię, bo w sumie czemu mam ci mówić, bo przecież będziesz zły na mnie, bo się zezłościsz, bo jak coś powiem od siebie, jak się z tobą nie zgodzę. No nie, no zobaczcie to, no faceci. Chcecie mieć takiego robota w domu? Nawet jakbyście... Taka kobieta nie istnieje. <laughs> Bo jakby Kobieta idealna taka w pewnym stopniu też się wypali. W pewnym momencie nawet, nie stopniu, przepraszam, w pewnym momencie się wypali i w pewnym momencie wybuchnie. I słuchajcie, nie wiem, czy to jest też lepsze, że jak stopniowo to idzie i stopniowo to narasta. Więc co takiego jeszcze o nas musicie wiedzieć? No przede wszystkim, że my jesteśmy bardzo takie kreatywne. My też lubimy, jak się dzieje, oczywiście zależy od kobiet, ale powiem Wam, że wiem, do czego nawiążę. Słuchajcie, nawiążę, bo to myślę, że to jest też mocne. Nawiążę do tematu pieniędzy, bo wiele razy gdzieś widziałam, słyszałam, że mężczyźni zaznaczają bardzo, że mają dość już kobiet, które jakichś tam nieudanych miłości i kobiet, które tylko chcą i oczekują tych pieniędzy, oczekują życia luksusowego. Panowie, a spójrzcie czasami, czy wy to tak nie robicie, albo nie traktujecie nas jak przedmioty. Także właśnie przez to, że wy szukacie sobie laleczek idealnych, laleczek Barbie, jakichś dziewczyneczek, które nie oczekują, które nie mają swoich preferencji, granic. Czy przez to, że wy takie coś się dzieje, to nie myślicie, że to też przez to przyciąga się do Was wiele kobiet, które chcą tylko Waszych pieniędzy? Bo pomyślcie sobie, to co innego możecie Wy zaoferować kobietom oprócz Waszych pieniędzy? Odpowiedzcie sobie na to. Jeżeli macie dużo cech, które możecie zaoferować kobietom, super. Idźcie w to. Bądźcie autentyczni. Róbcie to. W inny sposób imponujcie kobietom nie pieniędzmi. Macie pieniądze? Wspaniale, miejcie je. Wykorzystajcie je w odpowiednim momencie, ale nie od razu. Wiecie, jak też ciekawie możecie sprawdzić, że tak ujmę, nas kobiety? Nie zabierając do kawiarni, do restauracji, tylko na przykład gdzieś pod miasto. Na jednodniowy wyjazd taki, w to i z powrotem. Dużo rozmowy w aucie, później spędzacie większość czasu z tą jedną osobą, może to być kilka godzin. Ale jakby widzicie tę kobietę i w aspekcie pewnych, że tak ujmę, w aspekcie pewnych innych sytuacji. Kolacja kolacją, wiecie, łatwe, szybkie.
To tak się przyjęło, bo to jest jakby, uważam, czy kawiarnia, czy restauracja, spacer, to jest najmniejsza inwestycja też w kobiety na samym początku, takie badanie. Może i dobrze. Myślę, że nie ma co się od razu, wiecie, zafiksować i angażować. Ale warto o nas wiedzieć to, że my lubimy, jak mężczyzna o nas się stara i dba. Tylko też musicie sobie poznać daną tą kobietę i wy świadomie wybrać. I nie narzekać, że wszystkie jesteśmy takie same, okropne, okrutne, marudne, nudne, że tylko mamy pretensje, że narzekamy i tak dalej, i tak dalej. Kurczę, to zastanówcie się, czy wy chcecie z kimś żyć rzeczywiście, czy nie. Bo indywidualnie nie będzie tych różnych rzeczy, problemów, bo będziecie sami sobie i możecie mieć różne kobiety, które nie będą tych oczekiwań raczej mieć. A na dłuższą metę do stałego związku, no hello, to jest normalna rzecz. Każda strona będzie czegoś oczekiwała od siebie. Każda strona będzie czegoś potrzebować, chcieć, wymagać. Może to w zdrowych granicach i w zdrowym rozsądku, bo to o to chodzi. Ale nie ma tak, że się nie pojawią problemy, że będzie cały czas sielaneczka, że będziemy tylko sobie pić dzióbków. No nie. Tam pojawią się problemy, pojawi się rzeczywistość, pojawi się problemy z pracy, pojawią się problemy inne. No i co wtedy? I nagle czasami wiecie, że to my możemy odpychać drugą gdzieś osobę. No i co? I druga osoba może albo się odepchnąć rzeczywiście, bo była na chwilę, albo zostać z nami, bo nas kocha. Więc myślę, że warto po prostu przewartościować sobie w głowie też trochę rzeczy. Tu akurat mówię teraz do Was, mężczyźni, bo do kobiet już mówiłam wiele razy. Ale oczywiście każda kobieta może to przełożyć sobie na swoje. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam do kolejnego odcinka. Buziaki, panowie.